Witamy w ostatnim wydaniu wiadomości w tym roku szkolnym.
Zobaczmy, co się działo w końcowych miesiącach szkoły.
Uczniowie klas wojskowo-pożarniczych wybrali się do Międzyrzecza.
Dnia 21 kwietnia bieżącego roku klasa pierwsza A wraz z kilkoma uczniami z klasy drugiej A udała się do Świebodzina na film Historia Roja reżyserii Jerzego Zalewskiego. Po projekcji filmu uczniowie pojechali do Międzyrzecza na Dzień Snajpera. Zwiedzający mogli zapoznać się ze sprzętem 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Zaprezentowany został m.in. kołowy transporter opancerzony Rosomak w różnych wersjach. Snajperzy zaprezentowali karabinki snajperskie. Ponadto mieli okazję zapoznać się z pracą snajperów. Mogli również skorzystać ze sprzętu do poszukiwania m.in. min. Po kilku godzinach zadowoleni uczniowie wrócili do domu.
Pożegnaliśmy kolegów i koleżanki z klas maturalnych.
Dnia 29 kwietnia klasa druga A zorganizowała uroczystość pożegnania maturzystów. Swoją obecnością zaszczycili nas burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski, ksiądz proboszcz Jerzy Kordiak, przewodniczący Rady Rodziców Tomasz Cygan oraz przedstawiciele Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy 62. Kompanii Specjalnej Komando z Bolesławca. Podczas uroczystości zostało podpisane porozumienie pomiędzy gminą Zbąszynek, naszą szkołą oraz Stowarzyszeniem Byłych Żołnierzy 62. Kompanii Specjalnej Komando z Bolesławca. Wręczone zostały liczne nagrody i wyróżnienia.
Uczniowie naszej szkoły wzięli udział w memoriale Bogdana Niemca.
Dnia 25 maja bieżącego roku na stadionie w Zbąszynku odbył się 20. Memoriał imienia Bogdana Niemca. O godzinie 9 uczniowie szkół z naszej gminy zebrali się na głównej płycie boiska, by móc zmagać się w wielu różnych konkurencjach sportowych, takich jak bieg na 100 metrów, skok wzwyż czy pchnięcie kulą. Zawodnicy rywalizowali zgodnie z zasadą fair play. Nasza szkoła pokazała się z jak najlepszej strony, zajmując główne miejsca na podium.
Love don't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much.
Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger.
Uczciliśmy 70-lecie istnienia naszej szkoły.
3 i 4 czerwca odbyły się obchody 70-lecia naszej szkoły. W piątek mogliśmy uczestniczyć w mini-maratonie Zumby oraz w koncercie popularnego wśród młodzieży rapera K2. W sobotę delegacja nauczycieli odwiedziła cmentarz w celu upamiętnienia zmarłych pracowników szkoły. Następnie mieliśmy okazję uczestniczyć we mszy świętej z okazji jubileuszu. Po Eucharystii wszyscy zaproszeni goście przeszli ulicami miasta na teren szkoły, gdzie odbyła się część artystyczna oraz zostali poczęstowani tortem. Absolwenci mieli okazję zwiedzać szkołę oraz uczestniczyć w biesiadzie.
To ostatnie wydanie wiadomości szkolnych w tym składzie, więc subujcie nas i prosimy o łapki w górę. Pa!